Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją mojego scrapowego Mystery Boxa o tematyczny, tematyce zimowo-świątecznej. Scrapowy Mystery Box to po prostu tajemnicze pudełko, które możecie zakupić w przedsprzedaży, znając tylko temat. Tematyka tego boxa, boxa numer pięć w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, to była tematyka zimowo-świąteczna. I właśnie taki ten box jest. W momencie zapisu nie wiecie, co będzie w środku, wiecie tylko, jaka to jest właśnie tematyka. Możecie oczywiście zobaczyć historyczne poprzednie unboxingi moich boxów tutaj u mnie na kanale. Zawsze coś też dorzucam od siebie, jeśli chodzi o scrapowe gadżety, które projektuję tylko do tego boxa, a do każdego z boxów przygotowuję zarówno transmisję live ze wspólnym tworzeniem, jak i tutorial na jedną z prac. W tym boksie z takich dodatkowych rzeczy znalazł się kubeczek mojego autorstwa. Jest to kubek o tematyce skrapowo-świąteczno-zimowej. Mamy tutaj grafikę stworzoną przeze mnie z nożyczkami, są prezenty, napis ho ho ho, a z drugiej strony mamy tutaj mały taki um, wierszyk na temat bycia skraperką, czyli spektakularna, ciekawa realizatorka, ambitna pasjonatka, ekspertka, rezolutna, kreatywna, artystyczna skraperka. To ja oczywiście kolorystyce pasującej tutaj do tej grafiki. Kubeczki projektuję specjalnie do boksów, nie są one dostępne w regularnej sprzedaży. Tu jest oczywiście też cała ściągawka tego, co w boksie się znalazło, ale ja najpierw pokażę Wam tutaj te produkty po kolei. Mamy tutaj coś idealnego do kubeczka, czyli zimową herbatę. Do tego mamy wstążki Old Fashion Ribbon. Są to wstążeczki mm, takie typu gnieciuszki, Vintage Ribbons, Magical Christmas z Craft and You Design. Jeśli chodzi tutaj o te wstążki, to one idealnie będą komponować się z kolekcjami papierów, które tutaj e, się znajdują. To są wstążeczki marki Craft and You Design, nie marki Old Fashion Ribbons, jak powiedziałam przed chwilą. One po prostu mają nazwę Vintage Ribbons, stąd przejęzyczenie. Kolekcja Magical Christmas, one są do kupienia w sklepie Scrap Pasja na przykład. Mamy tutaj również z kreatywnej pracowni oczywiście tekturki i jest to tekturka z ciastkiem, z takim pierniczkiem i jest to tekturka Shaker Box. A skoro jest Shaker Box, to mamy tutaj również cekiny. Cekiny idealnie pasujące do tematyki i kolorystyki boxa, czerwono, zielono, białe.
Razem będą z panem Ciastkiem tworzyć idealny duet. Oczywiście jest ich dużo więcej, więc i do innych shaker boxów czy innych prac jesteście w stanie je wykorzystać. Do tego znalazły się również dodatkowe tekturki z napisami magicznych świąt, ciepłych świąt i zima. Mamy tekturkę tutaj pana Bałwana. Do tego jest pomarańcza i gałązki oraz kupon rabatowy do sklepu Kreatywna Pracownia. Mamy również gałązki, które świetnie sprawdzą się jako ozdoba czy na kartkach, czy na pudełeczkach, czy na H D F-kach. Oraz kwiaty, czyli gwiazda betlejemska w formie czerwonej, jak i białej. Do tego serwetki z Goatboxa ze sklepu Craft Corner. I tutaj mamy jeszcze takie gwiazdki samoprzylepne, które świetnie sprawdzą się jako dodatek, czy to w kartkach, czy innych pracach. Wszystko tak jest skomponowane ze sobą, żeby kolorystyka też idealnie do siebie pasowała. Mamy również oczywiście papiery i tym razem w boksie zdecydowałam się na papiery dwóch producentów w zupełnie innych kolorach. Kolekcja Scrap Boys Happy Christmas i jest to bloczek elementów pop-up, czyli elementów do wycięcia. Dokładną, e, dokładny przegląd tych kolekcji możecie znaleźć u mnie tutaj na kanale, bo pokazywałam Wam właśnie nowości od firmy Scrap Boys, więc jest tutaj ten pop-up Paper Pet. Do tego w gratisie Mariusz i Mateusz, czyli właściciele marki Scrap Boys, dorzucili osobom, które kupiły boksa, małą kolekcję Christmas Time, więc cały pełny mały bloczek również się tutaj w boksie znalazł. Mamy również kolekcję Christmas Blessings, jeśli wolicie kolorystykę bardziej taką mroźną, zimową, nie tylko taką, wiecie, w ciepłych klimatach czerwieni. I tak samo tutaj mamy i białą gwiazdę betlejemską, więc idealnie ona będzie też pasować sobie tutaj do tej kolekcji. Kolekcja Mintay Papers Christmas Blessings w rozmiarze sześć na osiem cali. Nie mogło zabraknąć też bazy H D F i tym razem chciałam, aby ta baza była dla Was takim małym wyzwaniem i już z niej zrobiłam live'a. Już możecie zobaczyć, co z niej stworzyłam. Ja swoją bazę mam tutaj gotową, przygotowaną. Dokładnie taka bombka powstała właśnie z użycia produktów, które były w boksie. Mamy tutaj tekturki, mamy tutaj bazę H D F-kę, wstążeczki i kolekcję papierów, więc jeśli macie boksa, to taką bombkę możecie razem ze mną stworzyć. Serdecznie zapraszam, możecie sobie zerknąć. Jest bombeczka, to jest baza, a to jest wersja gotowa.
Do tego mamy bazy marki Goatbox z Craft Cornera, mamy pudełeczko, takie wiecie, na jakiś malutki upominek, można tutaj włożyć jakąś biżuterię na przykład, oraz baza pop-up boxa. I mamy tutaj folijkę, jeżeli byście chcieli sobie zrobić elementy bardziej takie, wiecie, wiszące w powietrzu, nie będzie ich wtedy widać. I mamy tutaj jeszcze dodatkowo oczywiście łączenia do tego pop-up boxa. Jak również zestaw napisów Święta Bożego Narodzenia od Mintay Papers w języku polskim. Do tego zestaw elementów do wycięcia Christmas Blessings od Mintay Papers, jak również jedną drugą dużej kolekcji Happy Christmas od Scrap Boys. Czyli tak jak widzicie, wszystko idealnie się ze sobą w tym boksie komponuje, dzięki czemu każdy z nas może znaleźć tutaj coś dla siebie i coś pięknego stworzyć. I jeszcze trochę elementów do wycięcia. Jeśli ktoś jest fanem wycinania, to będzie miał tutaj na pewno sporo tych elementów do wycięcia i to w różnej kolorystyce, dzięki czemu box jest, myślę, fajnie skomponowany dla wielu skraperek, bo mamy tutaj zarówno taką bardziej zimową, mroźną tematykę, bardziej świąteczną, taką w czerwieniach, są też gałązki, są kwiaty, nie mogło oczywiście zabraknąć również tekturek. Tak jak wspominałam, pojawiła się również baza H D F-ki, z której już pokazałam Wam, co możecie sobie stworzyć. Możemy oczywiście wykorzystać też te wszystkie produkty do przygotowania innych prac. W końcu i bazy tutaj się znalazły, a całość możemy umilić sobie popijając herbatę w skrapowym kubku. Tak wygląda mój Mystery Box zimowo-świąteczny numer pięć w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Mam ogromną nadzieję, że osoby, które boxa zakupiły, są z niego zadowolone. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o nich myślicie. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.